Tren ósmy Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za mówiła, za śpiewała. Wszystkich w domu kąciki Zawżdy pobiegała, nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować to tego to owego wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szczere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu, z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy.